Witam w drugim odcinku Zagrajmy w Call of Duty cztery Modern Warfare Multiplayer. Z pewnością zastanawiacie się, czemu od razu nie zacząłem od serwera gry, tylko znowu zaczynam w menu. Pragnę odpowiedzieć. Nie poinformowałem was w poprzednim odcinku, że na poziomie czwartym, z czego się nie mylę, tak, zdobyliśmy opcję Stwórz klasę. Dzięki niej możemy, jak sama nazwa mówi, tworzyć klasy, dodawać własne perki, różne tłumiki, kamuflaże do broni. No więc teraz ja skorzystam z tej opcji, wybierzemy sobie jakiś zestaw lub dwa. Więc zaczynamy. Wybrany slot. Pierwszy na przykład weźmiemy. I jaką weźmiemy główną broń. Na przykład karabin szturmowy. A może lepiej wam pokażę, jakie są bronie. M szesnaście A cztery, tak, i A K czterdzieści siedem. Ja wybiorę na razie ten. Nie będę dodawał żadnych dodatków. Kolor też zostawię. I tak. Tutaj wybieramy pierwszy dodatek. Na razie mam do wyboru T cztery, specjalne granaty i R P G siedem. Ja sobie wybiorę R P G. Następnie yy, może niszczyciel, a tu ekstremalna kondycja. Zmienimy nazwę na <laughs> nie mam pomysłu, więc niech będzie jeden. Będę tak, o, będę tak nazywał sloty sobie. No i może jeszcze jeden slot. Tu weźmiemy. O, tu zobaczymy, jakie mamy bronie. M P pięć i Skorpion. R P D i M dwieście czterdzieści dziewięć S A F. Strzelby i karabiny snajperskie. Tutaj wezmę, tak, weźmiemy to. Nic. Tu też R P G. Też niszczyciel. No, wszędzie damy takie same. I zmienimy nazwę na dwa. Ok. I możemy zacząć już grę.
Jest to mapa Crossfire, jak widzicie. Teraz właśnie wypróbujemy nasze sloty. Ucieszyłem się po nagraniu tego pierwszego odcinka, gdy zobaczyłem właśnie, że odblokowała się nam opcja tworzenia, ponieważ w końcu mogłem wziąć jedną z moich ulubionych broni w tej grze, czyli A K czterdzieści siedem. Jeszcze bardziej się będę cieszyć, kiedy dostanę perka, który umożliwia kieszonkowiec, czy czegoś nie mylę. Ten perk się nazywa. On mi umożliwia właśnie bardzo szybkie przeładowywanie broni. Jak dla mnie on jest bardzo przydatny, ponieważ już dawno nie grałem i jakoś właśnie teraz dziwnie wolno przeładowuje mi się broń, ale to jest normalne. Po prostu przyzwyczaiłem się już do gry z tym perkiem. No i zaczynamy. Czy zaczęliśmy? O, nalot. Cóż, Joker po prostu skarał. Za chwilę wypróbujemy drugi zestaw, który... <laughs> Dobrze, i teraz drugi. Jaka zmieni się przy tym odrodzeniu. Okej. Czekamy. O, kurczę. O, zaraz będzie. Osobiście miałem do wyboru teraz to i jeszcze drugi karabin maszynowy, który na razie mogę. Ale ten karabin mam akurat tutaj. Yy, tutaj, przepraszam. Więc wziąłem ten. A i w poprzednim odcinku powiedziałem, że na tamtym koncie mam dwudziesty któryś level. Pragnę sprostować, że jest to dokładnie poziom trzydziesty pierwszy. Jak na dzień dzisiejszy. Bo już gram na tamtym również, nie tylko tutaj. Więc ten poziom z czasem coraz bardziej rośnie. Może sobie zmienimy. Bawimy się w snajpera chwilę.
Ach. Jakoś nie lubię tej broni snajperskiej. No i zmienimy. Bo tak będę. O, chyba że to. Haha, to jest dobrze. Ach, głowa? Głowa. Mam wrażenie, że tam jeszcze siedzi za tym murkiem. Chyba że to ciało. Ej! Filmy będę się starał akurat wrzucał, wrzucać na kanał codziennie. No, może nie, to przesadziłem, ale co dwa dni. Gdzieś tak, co, co dwa, co trzy dni. To będą raczej takie maksymalnie. Może naprawdę nie będę miał czasu. Będę zajęty, albo gdzieś wy-, będę wyjeżdżał. No to wiadomo. Ale jeżeli będę miał czas, będę się starał nagrywać coś w tym odstępie czasu nowe filmy i udostępniać je wam. Kurczę. Myślałem, że padnę za jednym, a za drugim już. Może wypróbujemy sobie nasze R P G. Pewnie nikogo nie zabiję. Przynajmniej boom będzie. Tutaj widzę, że przegrywamy. Nie mocno, ale dosyć. A, widziałem cię. No i to jest takie jedna zaleta. Jedna z zalet tej broni, że jak się nie trafi, to potem można walić na oślep w tym kierunku. I duża szansa, że zabijemy. Ale to ja sobie teraz znowu wybiorę A K czterdzieści siedem i ciśniemy dalej. Aj. Statystyki mamy siedem do dziesięciu, więc nie jest to tak źle. Ostatnio, co mnie właśnie troszeczkę zdziwiło, że nagrywając na tym profilu ping właśnie średnio wynosi siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Nagrywając oczywiście, a grając na moim profilu prywatnie i nie nagrywając nic, to ping wynosił sto, dwieście, a czasami jeszcze nawet wyżej. Więc to troszeczkę mnie zdziwiło. Nie wiem, czemu tak się stało, może wiecie?
O, teraz się tu runda kończy. Ja zrobię małe cięcie. Się kończy. Sprawdzę coś. No i zaraz będę może wracał. On się runda kończy za pięć sekund. Dobra. Ach, dobra, ja robię cięcie. Witam po cięciu. Właśnie tak sprawdziłem, ile mniej więcej już tu trwa. Się okazało, że niewiele zostało. Bo chciałbym tak filmiki wrzucać około dziesięciominutowe. Nie wiem, czemu zginąłem. Więc tu za sekundę jeszcze pogram z wami. No i to niestety już też chyba będzie koniec tego odcinka. Może zacznę kiedyś kręcić dłuższe filmiki. Na razie będą tu gdzieś średnio dziesięciominutowe. Więc nie sądzę, żeby to było jakoś bardzo mało. Jeżeli wrzucam filmiki co dzień, co dwa. Jak mówiłem przed chwilą. Może trochę wcześniej przed chwilą. Ale niedawno. Więc sądzę, że dziesięć minut to jest dosyć wystarczająco. Kurczę, kurczę, a ostrzał. Granaty! O! Skąd do mnie strzelają? O, granatę zabiłem. Fart. Bo, fart z tego, że mało kiedy kogoś z granata zabijam. Jakoś nigdy nie było moją mocną stroną. A jeżeli zabijałem, to najczęściej na samym początku gry na multiplayerze, jak sobie wybrałem perk męczennik. Tak, kiedy zabiję, wypada ze mnie granat. O kurde, ha, żyję. No to wtedy, jeżeli przeciwnik dosyć blisko był, zresztą wcześniej nacisnął klawisz strzału, no to ginął od granatu. Ale jeżeli ja rzucałem, to mało kiedy zabiłem przeciwnika. Ach, tutaj siedzi cwaniak. No dobrze, no więc ja już będę kończył drugi odcinek Zagrajmy w Call of Duty cztery Modern Warfare. Dzięki za obejrzenie i na razie.